Oj mamo, oj mamo, świat się zmienia. Oj mamo, nie mam znikąd pocieszenia. Ty cyganko prawdę znasz, w kartach mi ją dziś ukaż. Oj mamo, oj mamo, świat się zmienia.
Już niebawem w Chicago zapowiada się nie lada wydarzenie kulturalne Biesiada. Oprócz gości z Polski, podczas tej czerwcowej imprezy wystąpi znany i lubiany zespół Góranie, który powstał blisko dwadzieścia lat temu. Dlaczego?
Żeby coś zostało po nas, no bo każdy chce coś zostawić po sobie. I zrobiła się grupka. Zaczęliśmy grać, zrobiła się płyta i nie mieliśmy nazwy. <laughs> Poszliśmy do radia i w tym radiu zrobiliśmy konkurs, że ktokolwiek nam zaproponuje nazwę zespołu, to wygrał płytę albo tam dwie czy trzy. I było dużo propozycji fajnych, ciekawych, ale gość, który zadzwonił do radia, no, przekonał nas tak dość konkretnie, bo on gada tak, skoro żeście są górale, to niech będzie góra. I później nam tłumaczy, a że jesteście cyganie, bo gracie cygańską muzykę, więc połączymy was i będziecie góranie. No i zostaliśmy góranie właśnie w ten sposób, że połączyli nas jako górale i cygany, no to zostaliśmy jako góranie.
Bardzo nawzajem się lubimy, kochamy to, co robimy, uwielbiamy tą muzykę przede wszystkim i do niej tęsknimy. I dlatego nas to, myślę, tak wiąże, mimo że każdy ma swoją rodzinę i swoi, swoimi ścieżkami chodzi.
Mira Sojka-Topór poznała muzyków siedemnaście lat temu i od tego czasu związana jest z zespołem, jak sama mówi, bardzo mocno. Muzyka i śpiew to dla niej zarówno zawód, jak i największa pasja życiowa.
Jestem tym wszystkim w środku. Ja tak się śmiałam kiedyś do męża mojego, że jeszcze nie był moim mężem wówczas, mówię: Adasiu, albo mnie bierze z tą muzyką, albo mnie nie biera w ogóle, bo tego się nie da rozdzielić. No musi iść razem.
Muzyka, którą grają, jak zgodnie twierdzą wszyscy członkowie zespołu, jest częścią ich samych, powrotem do dzieciństwa. Jest wyrazem tęsknoty za Podhalem i swego rodzaju łącznikiem z górami i miejscami, które opuścili wyjeżdżając do Ameryki.
Nie możemy przenieść tych Tatr. Ja ciągle mówię, że mnie tak brakuje tych lasów, tych widoków, ale tą muzykę, chwała Bogu, mogliśmy ze sobą zabrać i, i w dalszym ciągu po prostu się nią cieszyć i, i robimy to, uważam, na bardzo wysokim poziomie. To e, nie ujmując niczemu, co dzieje się w Polsce, bo są fantastyczni. E, dzięki dzisiejszej technice możemy się wszyscy nawzajem po prostu podziwiać, cieszyć tym i być w takiej bliskości, łączności z tymi muzykami w Polsce i tutaj.
Gramy muzykę bałkańską. Um, dużo gramy muzyki cygańskiej, dużo gramy muzyki słowackiej, rumuńskiej. Nawet teraz jest, dawniej była Jugosławia, ale Chorwacja. Um, w ogóle staramy się nawet grać ukraińskie, rosyjskie, rosyjskie na przykład utwory, to jest tak samo. Sama dusa gro. <laughs> Nie ma, każdy z nas grając, niektórzy gadają, że jak się gro, to się człowiek modli. Nie wiem, modlić się też trzeba, <laughs> ale ja tym żyję, każdy z nas żyje po prostu muzyką. A wiadomo, że z biegiem czasu człowiek inaczej rozumie muzykę, ale, ale naprawdę to jest, to jest taka trochę może tęsknota za tym, co się tam dzieje. Z drugiej strony jest to taki, takie wyzwanie, żeby grać coś inaczej.
Shajurie, shukarie, mapirurde, palamande, mapirurde, palamande, chaye.
Yorie, shukarie, ma pirurde, palamande, ma pirurde, palamande, chaye. Halandi kalma, monodidilla, irirdigma chaye. Halandi kalma, monodilla.
Od lat muzycy nie tylko ze sobą grają, ale bardzo mocno się przyjaźnią.
Zawsze staramy się spotkać ze sobą. Czy to próba, czy, czy posiady, czy ktoś ma urodziny, czy... Żyjemy tak w dość bardzo bliskim gronie, nawet powiedziałbym jak rodzina. No. Ten, tak to wygląda. A nie można zrobić niczego, jeżeli nie traktuje się jeden drugiego jako rodzinę, bo to musisz się traktować po prostu bardzo blisko, żeby ta muzyka była, miała po prostu kształt taki, jaki ma. Muzyka dla nas jest taką, taką perełką, ja to tak nazywam. Schodzimy się, gramy, śpiewamy, każdy się cieszy tym, to jest taka siła po prostu w tym wszystkim.
Chaye, chai shukarie, chai shukarie, chai shukarie, chai shukarie.
Moi Państwo, serdecznie Was zapraszam na nieprawdopodobną biesiadę, taką, jakiej jeszcze nigdy w Chicago nie było. Odbędzie się to trzynastego czerwca tutaj w Janosiku, w tym przepięknym, fantastycznym miejscu oraz czternastego czerwca w bardzo znanym wszystkim miejscu w Copernicus Center na północy miasta. Będzie zespół Góranie, będzie mnóstwo fantastycznej, gorącej muzyki do tańca, do śpiewania. Przybywajcie.